Cześć, witajcie. Dzisiaj poniedziałkowy zastrzyk z krakowskiego zoo, w okolicach zoo jesteśmy. Dzisiaj będę odpowiadała na różne pytania, które będzie mi zadawał Rafał i jestem ciekawa, co to będą za pytania, bo podobno ma koncepcję.
Skąd się wziął ten zastrzyk? Jak długo już trwa i dla kogo on jest?
Skąd się wziął zastrzyk, jak długo trwa i dla kogo jest? Wziął się zastrzyk z mojego pomysłu na to, żeby mm, dzielić się swoimi przemyśleniami czy swoją wiedzą, z doświadczeniami może bardziej z ludźmi, którzy chcieliby pójść trochę w samorozwój i może też nie wiedzą, czym jest ten samorozwój. No a skierowany jest właśnie dla takich osób, które mm, widzą, że czas mija, coś by chcieli zmienić, może nie do końca wiedzą jak, co, kiedy. I warto jest coś poczytać i może to będzie ten moment zwrotny, że coś tam zaczną powoli ze sobą robić. Tak bym to powiedziała.
Mhm. A powiedz, z jakim oddźwiękiem, z jakim odbiorem spotyka się zastrzyk?
To jest tak, że autor pisząc coś nigdy nie jest do końca, zakładam, że nie planuje tego, jaki będzie odbiór danego wpisu. I czasami jest tak, że rozbrzmiewa jakaś dyskusja, czasami jest tak, że przejdzie taki post w ogóle bez echa, czasami jest dużo lajków, czasami nie ma, czasami są tylko wyświetlenia, a czasami piszą ludzie, że było to dla nich ważne, cenne. Kiedyś jednego dnia w ciągu dosłownie dziesięciu minut dostałam od zupełnie dwóch innych osób prawie identyczny komentarz, informację o tym, że to było właśnie trafione, że dziękują, bo tego potrzebowały, bo są na jakimś tam ważnym etapie. Także nigdy nie wiadomo chyba do końca, co się wydarzy.
Tak. A teraz e, następne pytanie. Jak oceniasz Twoich odbiorców? Czy to jest jedna grupa taka zunifikowana, czy raczej jest mocniej tak e, zróżnicowana?
Ja myślę, że grupa odbiorców jest bardzo zróżnicowana, dlatego że no przede wszystkim oprócz tego, że jest więcej kobiet, to jednak są panowie i dołączają panowie co jakiś czas. E, Są w bardzo różnym wieku, ale generalnie bym powiedziała, że raczej, raczej dojrzali e, niż młodsi. No i co? No właściwie mamy ich z terenu całej Polski, ale też mamy ich z różnych rejonów naszego e, świata, więc w różnych miejscach bywają.
Skąd bierzesz inspirację do Twoich audycji, do Twoich wpisów na Facebooku? Jak to właśnie z tym jest?
Inspiracja najczęściej przychodzi w momencie, jak sobie coś czytam albo gdzieś jadę, na coś spojrzę, coś mi się przypomni, przygotowuję się do szkolenia, czytam jakiś case i tak sobie myślę, o, to jest coś, co bym chciała napisać, albo to jest coś, co bym chciała nagrać. I to przychodzi w momencie. A czasami jest tak, że po prostu mam pustkę w głowie i przychodzi poniedziałkowy zastrzyk i mówię, kurczę, coś muszę dzisiaj fajnego przekazać w mojej grupie. Ale często jest tak, że jak coś myślę albo coś czytam, I wtedy przychodzi ta decyzja, tak, to z tym fragmentem chciałabym wystartować.
A pytanie jeszcze kolejne, czy masz w zapasie zastrzyki, czy raczej tak na bieżąco je realizujesz?
A to zależy od zasobów czasowych. Jak mam taką wenę i mam czas, to czasami sobie napiszę ich kilka do przodu, pięć, sześć. A czasami jest tak, że po prostu z tygodnia na tydzień. Właściwie już teraz w tygodniu to się ukazują dwa, trzy wpisy, więc to już jest z dnia na dzień.
Jak jest z redaktorami zastrzyku poniedziałkowego? Czy masz też takich redaktorów zewnętrznych, czy raczej wszystko sama właśnie? Jak to się odbywa?
No, na, na chwilę obecną jest tak, że wszystko robię sama. No, znaczy, jeśli chodzi o pisanie, bo jeśli chodzi o, o nagrywanie, no to pomaga mi pan reżyser, kierownik Rafał, jako reżyser dźwięku i reżyser wizji. Natomiast jeśli chodzi o wpisy, no to wszystko robię sama.
Czy masz wizję taką długoterminową, jak będzie wyglądał zastrzyk na przykład za pół roku albo za rok? Czy jakieś, nie wiem, e, szykujesz niespodzianki dla użytkowników?
Znaczy parę, parę pomysłów chodzi mi po głowie. Na pewno chciałabym z okazji tej takiej no, połączonej z zastrzykiem okazji, bo moja firma teraz obchodziła trzynaste urodziny, to chciałabym część tych zastrzykowych wpisów wydać w postaci e, książki. E, książki na razie nie papierowej, ale elektronicznej, a potem zobaczymy.
Mhm. Dobrze. To na zakończenie jeszcze pytanie do ciebie, co byś chciała tak powiedzieć właśnie swoim widzom od serca i może zachęcić kogoś do publikacji też?
Tak, no to, to do czego zachęcam chyba już nie pierwszy raz, to jest to, że pamiętajcie, moi drodzy, że każdy z was może dzielić się tam wiedzą, może robić wpisy, może ich dokonywać, ja tylko y, je po prostu zatwierdzam. Także jeżeli chodzi wam coś po głowie, to macie jakieś pytanie, co chcielibyście jakimś przykładem się podzielić, to ja was do tego gorąco zachęcam. Piszcie, twórzcie, bądźcie współautorami poniedziałkowego zastrzyku. Także, moi drodzy, dziękuję serdecznie w ten poniedziałkowy, lipcowy dzień. Chciałam wam tylko przypomnieć jeszcze raz, że wszystkie nowe osoby, które dołączają do naszego zastrzyku, dostają w poście zalinkowane treści, które możecie sobie pobrać, jest do nich dostęp bezpłatny. Zachęcam was również do tego, żeby subskrybować mój kanał na YouTubie, gdzie też kanał Tatiana Galińska, gdzie też jest utworzona playlista wszystkich moich poniedziałkowych zastrzyków nagranych. Łatwiej jest wtedy też do niej sięgnąć. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym poniedziałkowym zastrzyku. Cześć!